Nie widziałem, nie? <laughs> Jak pan dźwigał tą kanapę? Tadek mówił, że z kim pan dźwigał tą kanapę?
Trzymaj.
W dwie osoby?
Tak.
I co, ona nie chciała się zmieścić?
Nie chciałem zrobić.
A jakby tak trochę po skosie na stojąco i podnieść tą...
Robiłem.
Nie.
Nie, bo nóżki wystawały i ona była
A ona nie jest obkręcana? Nóżki?
za dużo roboty.
Ja dziękuję.
Wolałem wziąć, było szybciej niż rozkręcać.
Ja dziękuję, to ja panu współczuję.
No, to się da.
No nie no, wie pan, no... <laughs> Nie musi pan już ćwiczyć gdzie indziej, bo pan jak kanapę dźwigał na czwarte piętro, kurczę. To wie pan, w czwórkę by było, nie, w czwórkę to może też by było lepiej, ale na zakrętach by było gorzej.
Nie, dwójkę tego.
Ale szczerba?
No tak, tam.
No, ja dziękuję.
O ja. Po półtora piętra. Jest Piotrek w biurze? Nie ma.
Ja jestem.
Miałeś być o 14 był. Śmigaj na górę raz, dwa, bo tam mogły się telefony urywać.
Nie urywają się, bo telefon jest tu.
Zapiję wszystko. No ale stacjonarny.
Stacjonarny jest na stand-by'u.
Ale to co, to nie dzwoni?
Nie ma takiego prawa. Technicznego.
No tak, ale to nie dobrze.
No wiem, dlatego śmigam.
No, śmigaj na górę. Na
No właśnie, a przecież to jak dzwonią, to będą, że nie dzwonią, to nie ma wziąć, czy co? A nie można go było przełączyć? Nie.
No właśnie tego stacjonarnego nie ma.
Nie można, no szkoda, kurczę. No szkoda. No tak, bo nagrywa się na pocztę, nie? No głupio trochę. A później powiedzą, kurczę, tam jedna do drugiej powie, wczoraj zadzwoniła, przedwczoraj, dzisiaj, co oni tam sobie robią?
No, Piotrek miał być, ale spóźniły się babki z sanepidu na tak, ale tu miał siedzieć, jak on miał wyjść.
Piotrek był dzisiaj.
Tylko że babki się mówi na 12, przyszły na 13, tak siedział, czekał, że on przyjdzie.
A. On idzie na urlop.
No i od poniedziałku idzie na urlop, tak.
No, popatrzę.
Przekazali sobie klucze, mówiłem to, jak wychodzicie czy coś, to zostawcie pan tam te klucze, że będą do
No właśnie. No właśnie. A, to już teraz wiem, dlaczego Piotrek mi się pytał, czy ja nie mam kluczy. Ja mówię, no Piotrek, no ty chyba żartujesz. Ja klucze? Z waszego pokoju? A kto mi dawał? No coś ty. A może ty się, mówię, pytasz, czy ja nie znalazłem? Nie znalazłem. A to o to było, że ktoś miał przekazać i nie przekazał.
Tamten miał przyjechać, no ale nie mógł przyjechać, więc prosiłem, żeby zostawił klucze tutaj, że później Piotrek dzwoni, to wyjechał tutaj.
A. No tak, no tak, no. No tak. A otóż teraz wiem, dlaczego on się pytał, czy ja nie mam waszych kluczy.
A tak, 25 minut to jeszcze dłużej, tak?
Ja mówię, no Piotrek, no co ty mówisz, ja mam wasze klucze? Czy ty się pytasz, czy ja znalazłem wasze klucze? Nie, czy nie masz kluczy? Ja mówię, ja wasze klucze? No coś.
Oho.
Kierowniku?
No.
Mogę zostawić tutaj rower, bo ja tak
Pan tam zostawi.
ale nie mam przypięcia.
Dobra, nie.
Jest tam?
Ale do interloków czy do twój zarządca?
Interloku.
Dobra.
10-15 minut jest.
Dobra. Przewróci się nie.
Nie, nie, nie.
Lepiej wolę tak, bo jak się na samochód przewróci, to trochę porysuję, nie?
Ja tu mam wrażenie, że tego człowieka znam.
Tego kulawego? Może. A co pan mu krzywdę zrobił?
Nie, ja nie.
Nie, bo ma kulę i nogę ma chorą.
Znam go chyba jeszcze przed krzywdą.
A, może. A jego żona poszła też tu weszła do interloku chyba i też on ma prawą nogę ma chorą i kulę, a ona nie ma kuli, ale ma lewą nogę i je tak nie podnosi. No tak, tak samo jak on. Nie podnosi prawej, a ona lewej. Moja żona też po tym operacji kręgosłupa, kurczę, przewraca mi się, ja dziękuję, no. Ja mówię, teraz idzie, rozmawia ze mną przez telefon, fuck, upadła. Bo mówi, upadłam. Ja mówię, słuchaj, tyle ci razy mówiłem, idziesz, nie rozmawiaj, kobito, ty patrz pod nogi, sobie krzywdę zrobisz, no.
No.
Ale jakie zaufanie tamten gość miał, nie? Że mi zostawił rower.
No, on zapytał, czy pan go pomógł.
A, no wie pan, no, ja mogę sobie założyć i stanąć.
Teraz pan mnie pytał, ja tutaj zarządzam.
No, <laughs> pan, ja pierwszy raz tu stoję.
Pierwszy pana widzę.
Nie, już go widziałem parę razy.
Fajny gość. Bardzo. No piwko byśmy mieli. Rowerek by się sprzedało. I piwo by było.
Panie Mariuszu, pan by nie jeździł na taki rower. Pan ma lepsze tam chyba.
Nie wiem, czy lepsze, no.
Ja nie widziałem pana rowerów, ale na pewno. I pan ma chyba bardziej szersze, nie? Opony, czy nie?
Większy mam.
No, widzi pan, jak ja wiem, no.
To są chyba 26, moje są 29, mam szerszy.
No.
Wyższy profil.
Pytanie mam. Dawno nie byliście na urlopie, nie? No. <laughs> No.
8 za tydzień jadę weekend na Rotę na Bałtyku.
Poważnie? No. <laughs> A myśli pan, że dorsze są?
Co?
Tak pisze, te dorszy mało jest. Tak jak sprzedają, to polskich nie ma dorszy.
No, rybacy znają miejsca łowiska, gdzie i tam.
Aha.
No nie, ale to rybacy tak się wypowiadali, że dorszy nie ma.
Tam na miejscu. No tak, ale oni wiedzą, tam dla siebie mają.
A bliżej to jakich to miejscowości jest?
Do Władysławowa.
A, Władysławowo.
No to do Karwi, do Karwi tam będę nocował, a później do tego Władysławowa, no.
Bardzo fajnie, no. Podoba mi się Karwia, ja tam kiedyś byłem, teraz to chyba już zmiana jest jakaś na lepszą, na fajniejszą.
No to mówiłem panu, to może jak
A byliście tam w Karwi?
byliśmy, no no to weekend jak było to święto, tam 15, tam 18 czy 19.
Nie pamiętam. Aha, a. No.
No to tam do znajomego też właściciela, gdzie zarządza ludzi nieruchomością.
No więc.
Ma taką pole z drzewami,
A!
no tak jak na jachcie. Stolik, kabus, przygotowane, wszystko tam zobaczy sobie po wodach.
Fajnie.
No i tam właśnie do niego pojechaliśmy. Teraz też mam załatwia tego dorsza. Jedziemy do niego na nocleg, to tutaj się pobawimy. Rano na rybki.
O, ale dorsze to na sieć? Na sieć.
Na wędkę, na wędkę, na wędkę.
Dorsze na wędkę, co?
Tak, będziemy na wędkę łapać.
To co pan mówi?
No właśnie.
A to ja nawet nie wiedziałem, że dorsze na wędkę.
Sieć łapią, ale nie żeby sieć łapać, tylko...
A! Rozumiem, żeby była przyjemność taka.
Tak.
A! No tak. A to też dorsza na jakąś rybkę się łapie? Czy na co?
Chyba na żywca albo tam na zanętę jakąś taką.
Aha.
Ciągnie się, generalnie się rusza, góra, dół, góra, dół i łapie.
A pan już był tak i pan łapał? O, to jest pan zorientowany. A panie Doroto, niech pan nie mówi, że pan jeszcze wędkę ma. To pan jest samowystarczalny.
Łowiłem. No, łowiłem, mam cały sprzęt, mam wszystko, no.
Fajnie.
Dawno nie byłem, teraz sobie pojadę, odświeżę. No, rybko musimy kupić, bo jakby pogoda nie dopisywała, to jak trampki zmokną, nogi będzie zimno, to część zmarznie.
No tak, tak, tak. Nie, ale ma ciepło być właśnie. Cały wrzesień ma ciepły być.
No, słyszałem, i październik ma być ciepły.
No i bardzo fajnie. To no może to zawsze tam wieje, no mała tam fala, ale to jest fala, nie?
Ja taki ciepły październik to pamiętam w 82 albo trzecim roku. Pływałem na Morzu Północnym na żaglowcu. A to na krótkie spodenki, na krótką koszulkę to ciepło było. To
A co pan był na dar Pomorza?
na dar Pomorza nie, wtedy pływałem na Mistrz albo Pogoni.
A.
Darem młodzieży miałem płynąć na pierwszy dziewiczy rejs dookoła świata, to do Japonii, ale chory byłem i nie popłynąłem.
Ale to pan był jakoś na szkółce, czy co to było? To była, bo oni tam wypływają jako szkoła, nie?
No, jaka szkoła?
Jakaś coś.
No ja byłem prezesem Ligi Morskiej, brałem udział w konkursach marynistycznych.
Aha.
Kilka konkursów wygrałem.
A.
Tam żaglowy.
Gratuluję.
No, panie Kotku, stare dzieje, szkoła średnia to jest.
Ja dziękuję. Ja nie wiem, kto mi rękę podaje, kurczę.
No tak, swój.
Ja, nie no swój, no dobra, ale ja jestem w szoku, ja do domu pójdę, powiem, żona, kochana, ty wiesz, co tą rękę ściskał, no kto, pan Dariusz, pan przypomina sobie, przypominam, nie? Nie, powiedziała, że pan jest fajny, fajny mężczyzna.
No to bardzo miło, dziękuję.
No, powiedziała, że pan jest, no, fajny mężczyzna, ja mówię, Mirusia, ty, pamiętasz, że ty masz mnie.
Proszę pozdrowić małżonkę. Panie Kokusiu, zrozumiałem malutki.
<laughs>
No, i Baranowski, nie wiem, czy pan kojarzy kapitana Baranowskiego, no pływaliśmy razem.
No tak, tak. A to on umarł, nie?
No już tak, już nie żyje.
Baranowski. To on na opcji czy na czymś, tak?
Nie, to Teliga.
A, Teliga na opcji, a Baranowski?
No, on był kapitanem Pogorii, wcześniej pływał na czymś większym, ale już nie pamiętam.
No, no wiem, to sobie kojarzę coś właśnie o Baranowskim.
Mazurek płynęła na... No, już zapominam.
No, a to, no wie pan, no to przecież jest 30 lat, 40 lat temu, nie? Prawie.
Listkiewicz płynęła na Mazurku, nie Mazurek.
A. Aha. A, na odwrót, rozumiem, tak.
Listkiewicz na Mazurku.
40 lat temu, no wie pan, ja też nie pamiętam, ja wiem, 40 lat temu, zaraz, ile ja miałem? 31? To już, o, już dziewczynę miałem.